Pomalujmy. Patrzcie na moje ręce. Uuu, tak. Oh yeah! Nie ma papieru. Co teraz? Hi, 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 hi. O, ubrania. Zróbmy to.
<gasps> Moje ubrania! Kto to zrobił? O nie, kto to zrobił?
Ej, ja nie.
Mój t-shirt!
A!
Wiedziałam, że to ty. Dorwę cię, Jason.
A, a! U, tu mnie nie znajdzie.
Był taki szybki, nie mogłam go złapać. Ale teraz mi się uda. Ha, ha, ha. Policja? Muszę złapać Jasona. W porządku, pa! Znajdźmy Jasona. Jason! Gdzie jesteś? Jason! Jason! Gdzie jesteś? Jason! Gdzie jesteś? Muszę cię znaleźć. O, Jason! Proszę, powiedz mi, gdzie jesteś. Nie mogę cię znaleźć, Jason. Jason?
A!
A!
O, o nie!
Dorwę cię, Jason!
A!
Chodź tutaj! Jason, wracaj tutaj! Wybrudziłeś mi t-shirt! Jason! Jason! Wracaj tutaj, Jason!
A! A!
Jason, wracaj tutaj! Chodź, Jason, mam cię. Nie możesz robić takich rzeczy. To są moje ubrania. Już ja cię nauczę, jak być grzecznym chłopcem.
Okej. Co mam zrobić najpierw?
Po pierwsze, umyj swoje ręce. Będę dobrą siostrą. Okej, Jason. Teraz umyj swoje ręce tutaj. Myj je, Jason.
Dobra.
Dobrze, Jason. Skończyłeś. Pokaż mi swoje ręce. Twoje ręce są czyste.
Tak! Mogę biegać.
Okej, mycie skończone. Chodź, Jason. Teraz czas na matematykę.
Okej. Co mam zrobić?
Musisz zrobić te zadania.
Okej.
Bardzo dobrze. Dobrze. I ostatnie.
Gotowe.
Bardzo dobrze, Jason. Jestem z ciebie dumna. Matma jest zrobiona.
A tutaj co zrobimy?
Teraz jest czas na grę. Chodźmy. Proszę bardzo, Jason. Wow, to było dobre. Wow, mam piłkę.
Czy możesz teraz włożyć swoje pomalowane ubrania? Hmm?
Hmm, okej. Spróbuję.
Dobra, poczekajmy na Sarę. E, co to? A, co to? E, nie potrzebujemy tego.
Hmm, spójrz na moje ubranie.
Ha, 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 ha. Wyglądasz dobrze, niezależnie od tego.
Haha. Nie podoba mi się. Hmm. I granie jest skończone.